Problem z kamieniem? Wiecznie osadzającym się? Użyj Cillit Bang. Niemalże efekt będzie natychmiastowy. Bo jest ekspertem zero kamienia i brudu. Sprawdźmy to, czy usunie kamień. sto procent niby usuwa. Zobaczymy, jak sobie poradzi z prysznicem. Bo zaczęło się robić od wilgoci trochę grzyba. Śmiały strumień jest. I jeszcze tutaj, bo syf od wilgoci. Dodam, że fajnie pachnie. Trochę syfu zrobiło się na, na szybie. Trochę tego zużyłem, już po chwili widać efekty. Pewnie będzie jeszcze trzeba trochę poczekać. Jak coś polecam, materiał ten nie był sponsorowany. Widzimy, Cillit Bang usunął kamień, który tutaj się gromadził. Dodatkowo bateria prysznicowa całkiem luźno już chodzi.